Cześć wam, tu Klocek z tej strony. Zapraszam was dzisiaj do obejrzenia. Coś zrobiłem nowego w Żuku. Kupiłem nowe siedzenia i założyłem już je. Proszę, zobaczcie. Czerwone. Przyjechała aż z Warszawy. Pokażę wam jeszcze z drugiej strony. O. Jak wiecie, to jest Żuczek Andoria. Rocznik dziewięćdziesiąty rok, a siedzenia są z osiemdziesiątego siódmego roku. Oryginalne. Dobra, wam pokażę. Jestem dzisiaj na, na łonie natury. Spędzamy weekend z rodzinką. O. Idziemy zobaczyć, co chłopaki z łapania. Wam pokażę, co. Zobaczcie, jak ładnie rośnie. O, coś tam, coś im bierze. To macie branie? O.
Ty, Jarek, ty mówisz mocowanie. Możesz śmiało wziąć łódź do tamtego ucha, co ja mam.
Pod jedno?
No. I tam niech ona stoi.
Też można było tak zrobić.
Jak chcesz na linę sobie, to tylko kłódkę z-, odkręcę i sobie na linę ją tu zaczep. Tu dwie łodzie mogą być. Zobacz. Ja tak wczoraj myślałem na tym. Po co mamy tam kombinować? Jak tu masz, zobacz, ile miejsca. Widziałeś?
O.
I tu nam się fajnie sobie stała. Tutaj na linie.
Zobaczcie, pokażę wam łowisko mojego syna i kolegę Darka z Wejherowa. A tu oni chleją napoje. Ja żartuję. Tak wygląda jeziorko, jakie ładne dzisiaj.
Tam żuczek się schował za namiotem, tylko widać niebieski. Dobra, idziemy, zaraz przyjdę do was. To są te deski?
No, tu wczoraj to powyciągałem.
Hmm. Pako, Pako, co? A gdzie jest misia? Gdzie masz króliczka? Pakuś. <clears throat> Idziemy żuka poglądać. O. A pokażę wam. Udało mi się zakupić nowe opony. Prawdopodobnie to były ostatnie w Polsce. Przyjechały do mnie aż ze świętokrzyskiego województwa. Nówci. <clears throat> A pokażę wam jeszcze coś. Mam na Kiprze. Mam dwa rowery, ale mam, posiadam Sokół z siedemdziesiątego czwartego roku. Jak widzicie, z przerzutkami. Wszystko w stanie oryginalnym. A to jest też mój góral. Ogródeczek. Powiem wam, powiem wam tak, miałem tu truskawkę. Zostawiłem sobie. Na którym to było krzaku. Na tym. I kurde, to się mi dmuchnął. Ale wracajmy do żuka. Tak wygląda mój żuczek. Nie jest aż tak ładny, ale staramy się go robić coraz ładniejszego. Żeby był coraz ładniejszy, ten sposób. Restauracja fajna, nie? V sześć.
Najbardziej to mnie za moje siedzenia. Te były moje stare siedzenia. Ja pitykam. No coś paskudnego. Porwane. Wysiedziane. A to idealnie wyglądało. To jest też rzecz. Żuczek sobie odpoczywa. No już na emeryturze. Dobra, kończymy na dzisiaj. Jak się Wam film podobał, dawajcie łapkę w górę i subskrybujcie. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w następnym filmie. Hello!